Siemano, mamy prawie trzynasta, no dwadzieścia po dwunastej. E, dzisiaj ja byłem w rozjazdach od rana, to tu, to tam, to tam i jeszcze trochę później musiałem jechać tam. Dziecko chore do szpitala, nie do szpitala, tylko do lekarza, e, do sklepu, do skarbówki, do zusu. Później znowu do sklepu, później nie było, później zamówili i przyjechało i tak cały dzień zszedł. Ale finalnie mamy tak. Nowe panewki do sześćdziesiątki. Zestawy naprawcze Złotecki. Premium. Ponoć polecane przez mechanika i przez sprzedawcę. No i to będziemy zakładać. To będziemy zakładać. Do tego oczywiście komplet uszczelek silnikowych. Ściągacz pożyczyłem do tulei. Do tego przywiozłem nowe wieszaki do Władka, które zaraz będą malowane podkładem. Oprócz tej śruby, która jest w ocynku yy, żółtym.
Się rozkręci albo zabezpieczy.
Tak, trzeba to rozkręcić. No nie wiem, czy wykręcić, wykręcić nakrętkę, to też trzeba pomalować i to, nie? A to zostanie w ocynku. <clears throat> Do tego takie cztery tulejki. Tutaj wszystko zakupione było w Agrostock na Tęczowej. Zapraszam do sklepu. Do tego odciągi do Władka. Jest śruba rzymska, to jest przykręcane tutaj do tych dekli. <clears throat> To powinno pasować. Tego malować nie będziemy, Kuba. A, w ogóle Kuba jest. Zapomnieliśmy o Kubie. Yy, tego nie będziemy malować, to niech będzie w tym kolorze oryginalnym, łańcucha też nie. Yy, to jest jeszcze do cybant do ramion. A malować będziemy już dzisiaj wszystko w podkładzie. To, które ma iść do Władzia do montażu, bo Władzio ma w tym tygodniu zostać zmontowany i wyjeżdża z warsztatu już w cholerę. Starczy tego dobrego, trzeba tutaj trochę energii wprowadzić do tego warsztatu. Yy, czyli montujemy wszystkie elementy, które zostaną pomalowane. Te, co są już pomalowane, to można montować. Yy, w całą hydraulikę, całą, yy, tu hamulce, tylne podno, tylny podnośnik, kolumnę kierowniczą, yy, orbitrol, wszystkie podzespoły i zbiornik również. Odpalimy albo nie odpalimy i wyjeżdżamy w cholerę pod wiatę, przykryjemy go plandeką. Yy, niech tam stoi, a tutaj wjedzie kabina yy, i kabina będzie yy, rozparcelowana do ostatniej śrubeczki i yy, zostanie piaskowana i od początku budowana tak, jak wyglądać powinna, czyli wszystkie obicia zrobimy, nowe skaje, tutaj kokpit cały, wszystkie zegary, całe podświetlenie, jakieś elementy estetyczne, dywaniki, jakiś fotel będzie musiał wpaść fajny. To już przy montażu szyby zdjęte, uszczelki nowe oczywiście wpadną. No przy tej kabinie będzie dużo roboty, tak więc to trzeba zacząć zaraz już. No i trzeba miejsce na to, czyli Władek musi stąd wyjechać, a żeby stąd wyjechał, to chcę, żeby był poskładany. A, zobaczymy, przymierzmy te wieszaki w ogóle. Jak to się będzie tutaj sprawowało. O kurde, nie pasują. Czajcie? Nie pasują, nie chcą wejść. Za szerokie, kurwa, są. Nieźle, co? Dobra, no to dobrze, że to sprawdziłem. No i trzeba, bo te tulejki to się za, zabija od... Jak to wchodzi, to tulejki od boku i zabezpiecza się te zabezpieczenia. A że to nie chce wejść, czyli flex i trzeba zeszlifować tutaj te boki przed malowaniem. No nie wejdzie. A ten? A ten wejdzie. Nieźle, co? Każdy inny. Prawie wejdzie. No ale też trzeba przeszlifować. Dobrze, że sprawdziłem przed pomalowaniem. Yy, tak. Ściągacz pożyczony od kolegi. Tam to już za tuleje zachodzi. I jakoś tam pościągamy. Tak, trzeba mi zdjąć yy, pompę, zapakować do pudełka razem z wtryskami. Jutro z rana jadę, wo, yy, wiozę wtryski z pompą do regeneracji. Yy, dwie głowice mamy dobre. Środkowe są do wywalenia. Te są dobre, przynajmniej organoleptycznie, wizualnie, wzrokowo nie ma jakichś wybulwień. Nowa głowica kosztuje trzysta sześćdziesiąt złotych. Ja znalazłem używane dwie sto pięćdziesiąt złotych. Tak więc jest różnica. I te dwie i tak, i tak trzeba byłoby wieść. Ja nawet te nowe chyba bym zawiózł, powiem wam szczerze, do sprawdzenia. Czy to jest wszystko tam podocierane.
Tak jak trzeba, czy te płaszczyzny są, bo teraz jakość części ma dużo do życzenia, zostawia. Tak więc weźmiemy używki, żeby tam ściąć trochę koszty naprawy. Cztery pojadą jutro do regeneracji razem z pompami, z wtryskami, z pompą i wtryskami. I czekamy na odbiór po nowym roku. Ja myślę, że po nowym roku będzie już złożona. Te tuleje wypadają, wpadają nowe, są nowe panewki. Czyli cała góra wchodzi, od dołu zamykamy deklem, czekamy na głowicę, na pompę i w międzyczasie robimy jeszcze ten podnośnik i niech to wyjeżdża stąd. Władek też niech wjeżdża, niech tu będzie trochę miejsca. I myślę, że zajmiemy się maluchem na spokojnie, jak się nic nie trafi do, na usługę i, i, i tyle. Taki zamysł jest całej tej pracy tutaj. Do Władka tak się zastanawiam jeszcze, czy wszystko jest, co być powinno. A, suwaki widzicie. Suwaki do akumulatorów na pewno nie są wyciągnięte. No a jak? Suwak do akumulatora. Też do malowania. Cięgło do gazu najprawdopodobniej. A nie, to jest cięgło. To jest cięgło do czego?
Gazu.
Czy do suwaka akumulatorów?
A nie, to do akumulatorów, przepraszam. Bo to razem z tym leżało.
Bo to jedno idzie, nie? Jedno przez środek. No to to tam nie trzeba malować chyba.
I tak tego nie było.
Ale o to musimy pomalować teraz.
Yy, tylko teraz pytanie. To jest twoje, czy to jest tamtego co?
Z tamtego. Ale takie jak moje. Bo tamten jest przy kabinie jeszcze.
No w sumie tak.
Delikatne naprawy blacharskie. Tutaj chodzi tylko o to, aby to nie rdzewiało. Trzeba obczyścić szczotką, odtłuścić, prysnąć i tyle. No i co? I składać to do kupy. Co do Orbitrola. Tutaj mamy wszystko. Orbitrol. Tutaj nic nie trzeba malować. To jest i tak wszystko pod kabiną. Siłownik jest ładny. Alternator. Tylko tutaj był alternator, czy one mają, mają te prądnice jakieś, czy cholera wie co to jest.
Ciebie nie wiem, czy już na alternator nie wyszedłem.
No mi się wydaje, że to był alternator, ale... Ale... A jeszcze to do pomalowania. Wszystko, co jest do Władka dzisiaj, ma być pomalowane już, żeby tutaj nic nie leżało. To jest stara pompka, to wylot. Tamto łącznik od tego. Tu coś jeszcze jest. Do malowania. Do malowania. <clears throat> To jest ten stary. No to to jest złom. To są cybanty od tego. To też jest stary. To są gumy, tak? No, te podkładki. To nie. To nie. No ale to do malowania przecież. Nie wiem, z tymi podłogami. Mi się zdaje, że też trzeba to pryskać od razu chyba. No już tu nic nie widzę. To jest stura. To to na razie nie. Dobra, byłem jeszcze w sklepie. Na krótką chwilę kupiłem błotniki do Władzia. Tu już jeden przymierzony. Na uchwyty wszystko pasuje, tak jak być powinno, tylko że jakość wykonania słaba, bo widzicie te fałdy od zagięcia. Straszne to jest. Mi się zdaje, że trzeba będzie to ładnie zmatować, zaciągnąć szpachlą <clears throat> po tych wgnieceniach na gładko i dopiero pomalować, żeby to jakiś efekt dawało normalny. Tu drugi. I przywiozłem jeszcze takie gumy, nowe gumy na y, tutaj kolektor zasysowy, ssania. Od filtra i od właśnie kolektora na ten łącznik.
I co? A, kupiłem właśnie te dwie głowice. Mam je w samochodzie, już nie będę wyciągał, bo jutro będę jechał <clears throat> na chlewiska zawieźć do tego. Te są, zdaje się, dwie dobre, te idą na słom, te dwie do samochodu. Yy, Jeszcze wtryski i pompę trzeba wyciągnąć. Jutro, jutro będę to wiózł, ale jadę jeszcze jutro na budowę na tynki oglądać. Tutaj Kuba zarzucił podkład. Ja pierdolę. Kuba, toż to zjadło.
Nie. Ale to się zaraz niech to podejdę.
To nie jest źle wszystko. A czemu ten zbiornik zjadło?
Nie wiem, było odpuszczane, było wszystko przecież porobione.
Jego całego zjadło. Caluteńki.
Nie, wszystko było odpuszczane w tym samym momencie, najpierw powieszone, odpuszczone. Przecież tu nic nie było kombinowane i ja nie wiem. Zbiornik jako pierwszy był czystą szmatką odpuszczany. No to zaraz się zobaczę, że się poprawi jeszcze raz podkładam, żeby to wyrównać.
A to?
To to było poprawiane wtedy sobie też spuchło.
No to to trzeba wypiaskować. Do gołej blachy i tyle. Wsadzić w kabinę.
No drugie to spuchło?
No też spuchło. Powkładowane. No to kurwa piętnaście warstw. Już był podkład, była czerwona, później znowu podkład, teraz znowu podkład, kurwa ile tego.
No bo to by...
To trzeba wypiaskować w pizdu z powrotem, bo to musi być ładne.
No to tak.
To jest widoczne, kurwa. A ze zbiornikiem chuj wie czemu go to się tak stało. Nic mi do głowy nie przychodzi. Bo to reszta jest okej. Ten podkład chujowy czy co? No i tak wyszło, że dupa z roboty, powiem wam tak. Te błotniki i wszystko co tam wisi, jutro wiozę do piaskowania. Właśnie dzwoniłem do Grześka, co piaskował mi korpus. Wieziemy to wszystko, zdzieramy do gołej blachy i robimy tak jak książka pisze, epoksydówką, bo to o. Zjadło, nie wiem dlaczego zjadło, pojęcia kurwa zielonego nie mam.
Pewnie coś poszło nie tak. Także wszystko idzie do piaskowania. To co wisi, co to jest na tym, plus błotniki. Eee, I jutro to będzie pomalowane, jutro będzie też czerwona farba i mokro na mokro pomalujemy. Nie, jutro nie będzie pomalowane, bo jutro będzie wypiaskowane, pojutrze. A teraz trzeba tylko tak, pompę wyciągnąć, żebym to mógł zawieść i z Władka można, to co można składać, to trzeba składać. Co tu, Kuba, można składać? Tu nic nie można składać.
No na razie nie. No. Żeby rurki rozprowadzić, trzeba hamulce najpierw, bo one idą pod. Żeby fajnie spać.
Hamulce idą pod. Czyli tu wszystko dupa. No to kończymy na dzisiaj. Na dzisiaj kończymy, ja już mam humor zepsuty i idę się pocieszyć.